Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Rany boskie, dzień dobry kochanemu Państwu. Jestem kompletnie nieprzygotowany do tego, żeby Państwu opowiedzieć początek. Wydaje mi się, że dwa słowa mógłbym wspomnieć o dzisiejszym odcinku, ale z drugiej strony, po jaką cholerę ja mam wspominać o tym odcinku, skoro Państwo wszystko dokładnie o nim usłyszą, już słuchając piosenki. Beata Szydło, kojarzą Państwo taką osobę? Ja też. Bardzo mi przykro. I ma wrócić w wielkim stylu. Już takie były hasła krążyły, że na prezydenta będzie startować. Chyba nie będzie. Zobaczymy.
Już mundialu finał blisko, mecze i gorące głowy, a tymczasem nad Wisełką ruszył rynek transferowy. Ponoć bardzo smacznym kąskiem, gdyż ją można spłacać w ratach. Na bazarze politycznym pani Szydło jest Beata. Owa dama ma chwilowo za brukselskiej bramy murem w parlamencie Europy dość intratną synekurę. Lecz zbliżają się wybory, przez wzgląd na swej partii dobro miał zarzucić na nią haczyk sam minister Zbigniew Ziobro. Lecz Beata, choć kobieta, ale jednak partii członek sztabu wyborczego PiSu ma stanowić ważny trzonek. Choć miesięcy jeszcze dziesięć sztab formować się zaczyna. Nie ma ludzi od premiera, stąd ta wykrzywiona mina. Dotąd proszę mi wybaczyć, nie dotarła informacja, czy Beatę chce Hołownia, P O i Konfederacja. Pod pantoflem sztab Beaty, dobra nasza będą schody, bo wiadomo wszak czym grozi wejście do tej samej wody.
No i na za... Kurczę, coś mi się pokićkało. Odświeżacz powietrza mi się pokazał. Nie chcę odświeżacza powietrza. dziesiątego <laughs> grudnia, kartka z kalendarza. Yy, sobota, imieniny obchodzą Julia i Menas oraz Andrzej Bogdał, Bogdan Bogodał, Brian, Daniel, Donat, Eulalia, Grzegorz, Hermogenes, Judyta, Loreta, Maria, Maur, Melchiades, Polidor, Switun, Tomasz, Unierat i Unirat. I przy słowie suchy grudzień stoi za to, że sucha będzie wiosna i suche lato. I bardzo fajnie. A nietypowe święta, Dzień Bota.
Światowy Dzień Futbolu i Dzień Praw Człowieka. No i tym samym mam prawo do przypomnienia Państwu, że mamy jeszcze dwadzieścia procent rabatu po wejściu na stronę maurycy polaski kropka p l i tam fajowe książki można i płyty też można zdobyć. Na świąteczny prezent w sam razik. Całuję Państwa gorąco, chociaż może nie wszyscy sobie życzą. Do zobaczenia, do jutra.